Siemanko, witam na zakładzie komputerów zepsutych. P C od nowa z tej strony. Mamy dzisiaj laptopa od widza. Czy jest to laptop w najgorszym stanie, jaki miałem? Może nie, ale pretenduję do tego miana. Co tutaj będziemy robić? Już przeczytam sobie kawałek maila, żebym sobie przypomniał, bo to już chwilę temu przyszło. Czy mógłby pan naprawić komputer Aspire V N siedem pięć siedem dwa G siedem dwa cztery R? Chcieliśmy z synem wymienić wentylator, kupiliśmy wentylator przez internet. Gdy przyszedł, okazało się, że kable są inaczej połączone niż w oryginale. Zamieniliśmy kolejność kabli w wentylatorze, no i nie działa. Chyba jakiś kondensator strzelił. Na zdjęciu zacząłem obszar, w którym doszło do wybuchu. Czyli było coś widać tak jakby. Mm, dobra, zaraz sobie to rozbierzemy i pogadamy. To jest zaznaczony obszar, w którym doszło do rzekomego wybuchu. Sprawdzimy to. Tutaj trochę złamany zawias, troszkę no, w bardzo średnim stanie klapa. No ale trochę tak wziąłem, yy, mówię, zrobimy to dla sportu, dla, trochę dla fanu. Yy, z ciekawości, co się mogło stać. I dlatego, że to jest widz, który widzę, że jest aktywny często na kanale. Muszę odebrać telefon. Halo! Tak się zamawia komputery. Dwie stacjonarki w tym tygodniu do poskładania i trzecia do modernizacji grubej, czwarta, czyli razem, no to trochę więcej. No to cztery stacjonarki w tym tygodniu muszą stąd wyjść. Takie, takie, że same takie dobre. Zawsze moim marzeniem było, chyba każdy serwisant tak zaczynał, że jego marzeniem było poskładanie, składanie dobrych, drogich komputerów, a potem ewentualnie modernizacja, czy też naprawa ich. A wyszło na to, że mm, dubiemy w laptopach. Troszkę to jest śmieszne, ale, ale niestety prawdziwe. Yy, płyta na stół, mikroskop na stół, chociaż może bez mikroskopu jeszcze zrobimy pomiary. Dobra, powinniście widzieć i wy, i my. Yy, masę sobie łapię. Pierwsza cewkę, pewnie jakieś zasilanie mostka czy czegoś. dwieście czterdzieści dwa ohmy, spoko. siedem ohmów, spoko, to jest prawdopodobnie procek, to jest spoko. To jest chyba szósta generacja i siedem szósta generacja, jakoś tak. I tu na każdej cewce to samo, tego się spodziewamy, pomiary już każdy... każdy a nie, to była grafika, sorry. I tu będzie procek. trzydzieści ohmów, trzynaście ohmów, trzynaście ohmów, kilo ohmy, to będzie trzy, pewnie trzy wolty i pięć wolta. I tu kilo ohmy, tu pewnie bateria, to tym się nie ma co przejmować. I główna linia nam zostaje. Tu mam jakiś rezystor pomiarowy.
I tu mamy niziutko. Tutaj mamy jeden przecinek cztery ohma, przy czym sondy. No dobra, sondy mają zero przecinek jeden ohma, także tutaj spokojnie. Pomiar jest bezpieczny. Yy, Ktoś na to mówi bagiety. Kurwa, przestań na to mówić bagiety, proszę was. To są sondy pomiarowe. Dobrze, zwarcie w głównej linii. Rzecz, którą już wszyscy widzieli milion razy, ale trudno. Weźmiemy sobie do tego oczywiście baterię BIOSu. Pewnie kondensatorek wyleciał któryś w powietrze i ten odcinek może nie być wcale taki ciekawy. O. O, tu jakieś kurde grzebanie było. Dziwne. Ten wentylator oczywiście odpiąłem, no bo nie będziemy go na razie podłączać, skoro on jest jakiś nie wiadomo czy od tego. Ale główna linia jest raczej w tym miejscu. Czyli co? My bierzemy sobie teraz przewód i się musimy wlutować. Troszkę spoiwa ołowiowego dodajemy. Jesteśmy. Druga część sobie pójdzie do zasilacza. Masę sobie zrobimy tutaj wpięty wtyk bananowy. Telefon mi dzwoni co minutę. Proszę. No i Legionka umówiłem na czyszczenie. Fajnie. Mm, ale po zalaniu, nie takie zwykłe czyszczenie. Dobra, to mamy wpięte. Zaczniemy sobie jednym woltem tą próbę. Dobra, dzisiaj największej bogatości, to znaczy mamy podgląd zasilacza. Termowizję podłączyć, ale damy radę może. I może wam nawet pokażemy termowizję, co jest grane. Dobra, czyli tak. jeden wolt, jeden amper, start. Jak widzicie, i pobór prądu ruszył i napięcie. I tutaj mamy faktycznie gorący jeden punkt. Jest on tu. dwadzieścia pięć stopni, także dwadzieścia pięć stopni to jest y, niezbyt wysoka temperatura na szczęście. Mm, a jest to jakby o centymetr cieplej niż... O centymetr, o stopień cieplej niż reszta. Zresztą tu nie trzeba było y, termowizji, bo po tym kondensatorze widać, że on jest wystrzelony. No widać po nim bez dwóch zdań. Jest on uszkodzony.
Także co, ta sama sytuacja, podłączamy sobie zasilacz, dajemy start. No i napięcie poszło, a, a prąd niekoniecznie. Dajemy sobie dziewiętnaście voltów, jeden amper. Start.
Pół volta, jeden amper.
Pobór prądu w normie, trzy dziesiąte ampera. To jest moment, gdzie będziemy chcieli podłączyć zasilacz oryginalny do tego. Z tego powodu, że ta płyta, nie, ta płyta, ten zasilacz RIDEN y, niestety często ma problemy właśnie z Acerem szczególne, y, ale zwarcia nie ma. Dobra, dajmy zasilacz. I co, nic się nie dzieje. <laughs> Trzeba będzie pewnie włącznik, bo płyta mimo, że bez baterii BIOSu to nie chce się uruchomić. Czy włącznik jest w klawiaturze? Tak, jest w klawiaturze. Ojej, oj, tu jest kawałek taśmy. Znaczy ta zapinka od taśmy. Od dysku. No ona jest potrzebna, bo inaczej to będzie ciężko użytkować. Okej, ładowanie jest, bo zaświeciła się dioda do ładowania. Który pin jest włącznikiem?
Trzeba będzie znaleźć ręcznie, który pin jest włącznikiem.
Tu jest trzy wolty. Ciężko jednoznacznie stwierdzić, ale może znajdziemy. Coś tu kurwa grzeje się. Tak by to odpaliło. Grafika, procek, coś. Gdzieś, coś. Czy możliwe, że trafiłem na włącznik? Czemu dioda by tego nie sygnalizowała? Też dziwne. Wiadomo, wentylatora nie mamy, nie? Nie mamy też obrazu na matrycy na chwilę obecną. A ten kondensator, co wybuchł, to sprawdzimy, jaka to była linia.
Wentylatora nie mamy, nie?
Czy to była główna linia?
Nie mamy też obrazu na matrycy na chwilę obecną.
Tak, na szczęście tak. Główna linia jest. Jest też jeden zero pięć zero osiem, to dobry znak. Na pewno tak, wszystko jest podświetlone, znaczy wróć. Procek jest ciepły, grafika jest ciepła. Yy, czarno na matrycy. A, była polaryzacja. Bo jak zgasiłem matrycę, yy, wyjąłem zasilanie, to ściemniło się. O, jest! Świetnie. Chodzi maszyna! Ale my go technicznie dzisiaj dokończymy. Lubię takie dubanie, znaczy może nie lubię, wolę robić elektronikę i następny, następny. Najlepiej by było, żeby taki praktykant przyszedł i to poskładał, żebym ja się z tym nie pieprzył. Ale zrobić komuś z laptopa, który był w stanie bardzo złym, fajny, dobry stan, to jest takie jednak satysfakcjonujące.
Ale my go technicznie dzisiaj dokończymy.
I tak jak mówiłem, tutaj spróbujemy wkleić po prostu taką tulejeczkę i to będzie nam robiło za opór. Ja wiem, że każdy by chciał, żebym tutaj Zrobił zmianę obudowy, ale to byłaby dla tego laptopa szkoda całkowita. Te obudowy i podejrzewam, że i góra, i dół, bo klawiatura też brakuje kilku klawiszy. No to kosztowałoby tyle, co cały laptop mniej więcej. A nie licząc już tej roboty lutowania, tego kondensatora i tak dalej, co jest do zrobienia, no bo to niestety za darmo to nie jest, nie? Też sobie tutaj trochę ogradowałem. Tu nie trzeba informatyka, tutaj trzeba zdolności manualnych do tego i do tej roboty. Ten klej mi już oczywiście związał, także muszę od nowa umieszać. Ok, to mamy. Dobra, tam sobie schnie, a my w tym czasie robimy zawias. Rozkręcamy. Nie wiem, czy on tutaj też nie wychodzi z górnej części obudowy. Zobaczymy do tego też. Ja sobie to robię po swojemu, różnie do tego się podchodzi. Niektórzy tylko zluzują i jest święto. Ja to chcę sobie rozkręcić całkiem praktycznie i pozbyć się tego syfu między podkładkami, co się, co się znajduje. Dobra, dzwoniłem jeszcze do właściciela tego laptopa. Mam zielone światło na sklejenie tego tu. No bo to też jakby nie jest takie hobby już, nie? Wziąć komuś pokleić, a potem co? Będą pretensje do mnie, yy, że tego się nie da rozebrać. No, odtłuszczamy to delikatnie. Znaczy delikatnie, normalnie to odtłuszczamy. Mówię, mamy benzynę ekstrakcyjną, nie mamy I P y, ale powinna nam odtłuścić tak samo dobrze. Tu sobie też jeszcze raz przetrzemy. Suszarka. Tak akurat nam przynajmniej dwie śrubki będą trzymały, ale tutaj nie mamy żadnej śrubki, dlatego no tutaj musimy już tak dobrze pokleić. Dobra, tu śrubki możemy wkręcić, to nam pozwoli wypozycjonować też zawias poprawnie. Jedna, druga.
A tu musimy zaufać sami sobie. Żeby tego nie trzymać, to kładziemy to w tej pozycji. Dół jest pewniutki, dół jest trzymany śrubkami, a górę sobie zaraz złapiemy. Ok, mamy to wstępnie sklejone. Ja sobie jeszcze podreguluję te zawiasy, bo są zdecydowanie za luźne. Klapa nie może spadać, bo to by było nie, nie do użytku po prostu. No i dobra, budowa ogarnięta, a ja tutaj sobie szukam kondensatora na główną linię. Po prostu wstawię tutaj jakiś kondensator podobnym rozmiarem, też z głównej linii innej, z innego, yy, z innej płyty i myślę, że to będzie tak, jak ma być. Zmieniam sobie tutaj pasty oczywiście. Sprzątam po sobie, uzupełniam te gniazda, co są, tam jest jedno mocowanie zerwane. Jeżeli znajdę samo mocowanie, to ok, jeżeli nie, to poszukam takiego gniazda. Być może gdzieś się plączę, bo jest już pod ręką. Szukam sobie gdzieś głównej linii i takim samym rozmiarem kondensator ściągam i myślę, że nie ma się aż tak co rozczulać nad tym, jaki on będzie, bo tam przecież jeden kondensator mogłoby go w ogóle nie być i też by się nic nie stało, ale skoro był, to niech będzie. Już sobie w miarę namierzyłem. Ja jakoś tak powiedzmy jestem fanem tego odzysku, żeby te kondensatory brać z tych płyt uszkodzonych. Nawet jeśli mam całą książeczkę nowych, to po co? To jest zlutowane. Dalej niewyjaśniona jest sprawa z wentylatorem, chociaż pan powiedział, że jak dotrze do domu, bo teraz nie ma jak sprawdzić, to może mi da zdjęcie oryginalnego wentylatora. Byłoby to bardzo dobre, no bo tutaj też te luty to... No to, to nie są dobre luty, może tu zwarcie po prostu było. Nie wiem, czy trzeba było tu cokolwiek zmieniać yy, w tych lutach. Wydaje mi się, że wentylator do tego modelu i wentylator do tego modelu i ma pasować. Yy, tak mi się przynajmniej wydaje. Pytanie, czy gdzieś jeszcze jakiś rezystor nie wystrzelił. Nie ma dziury, ten co steruje powiedzmy z wyjścia P W M. Bo czasami są tutaj rezystory, choć nie zawsze. No dobra. No to płyta ogarnięta, tylko umyję po sobie. Terpentyną, której, którą niezbyt lubię, no ale niestety skończyła się I P A. Skończyła się I P A, jest lipa. Jest. Od razu mówię, to nie jest tak, że ja jakoś szczególnie y, uwielbiam robić jakieś y, takie chrupki, że ja będę teraz przyjmował takie laptopy do naprawy. Y, chciałbym to po prostu klientowi zrobić z tego względu, że jest widzem i aktywnym na kanale od dawna. Mm, bo wiem, tam mi czasem jakieś donaty zostawiał i I komentuję aktywnie i, i, i różne rzeczy, a więc chcę się odwdzięczyć za zaufanie, za oglądalność, a nie tak, że, że ja będę za dwieście złotych teraz robił yy, takie laptopy, że możecie do mnie wysyłać. Broń Boże, nie. Yy, pastę zmienimy, chociaż nie wygląda na, na starą, ale już nie jest też najświeższa.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest.
Brakuje śruba do wentylatora.
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest.
Bo nie było ich wkręcić, tak? Czy to jest faktycznie wentylator z innego modelu?
I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant.
Chyba tak. No tutaj jakieś podkładeczki są, widzę. Coś tu jest z diabłem. Czy to jest oryginalny wentylator? Nie, ten jest chyba już robiony. No to ja by tylko jedną śrubką pasował tutaj. Ale nic. Ja bym to widział, jeżeli już to... Nie, dwie przynajmniej pasują. Ta i ta. Tu nie ma śrubki. I tu chyba... Tu chyba jest. No to nic, to my musimy się dowiedzieć, czy to jest na pewno od, od tego. Bo jeżeli on nie pasuje, to on będzie szurał tutaj. Aha, i on szura. Ciekawe, czy oryginalny jest dostępny wentylator. Okej, minęło ze dwa dni, może trzy dni, ale mamy cały kompletny układ chłodzenia, nie będziemy się stresować tym, jak ten wentylator naprawić, po prostu ściągamy to, zakładamy nowy i jest po robocie, wiadomo, nowe pasty. Chcesz być na filmie? Będziesz na filmie, tam cię widać, ale fajnie, zrobisz karierę międzynarodową.
Nie.
Chował się za szafą. Tam w tym kantorku siedź.
Karę dostałem.
Już nawet pasty, chyba nawet nie rozsmarowuję, znaczy rozsmarowałem ją nakładając stópki, a więc nie będzie tego problemu. No kurwa mać. To nie od tego. Czaisz to? To nie od tego. To jest centymetr różnicy.
Chujowo ci przesłali.
Tu by było. Czy ja jestem idiotą i nie umiem tego założyć? Nie no, za krótkie jest. A ja mam na to metodę. Ale patrz, prawie identyczne. Po zdjęciu nie mogłem się domyślić, no bo to są różnice w milimetrach. Ale wentylator jest też inny. To klient to zamówił też. I dlatego mu nie pasował wentylator, tak? Do dupy.
I co, chuj z tego będzie?
Miał z tego być chuj, to bym się nazywał Artur Duplaga. Okej, to jednak nie pasuje. Popełniłem tutaj jakiś błąd, źle to zamówiłem. Yy, ale mamy schemat do tej płyty, według którego wentylator jakby wiemy, jaki ma być i ten jest prawdopodobnie w, orgi- w oryginalnym chłodzeniu dobrze zrobiony, bo kolejność pinów nam się zgadza. Tutaj ta zamiana była raczej niepotrzebna. Spróbujemy to odkręcić teraz na podstawie tego, co przyszło i ten zamontujemy z powrotem, a tamten yy, spróbujemy oddać, jeżeli sprzedawca się zgodzi. Dobra, sorki, trochę was ominęło, ale ten wentylator był dobrze zrobiony, klient go dobrze naprawił. Yy, z jednym małym problemem zrobiło się zwarcie między sygnałem P W M a, yy, a zasilaniem prawdopodobnie. Patrzcie, wentylator kręci, nie widzicie tego pewnie, ale kręci. Yy, ja tylko poprawiłem te luty i jest wszystko ok. Spróbujemy to po prostu na tym poskładać tak jak jest. Yy, uznałem, że możemy to zaryzykować, bo plus minus był dobrze zrobiony. Jedyne co to był ewentualne nie... Penseta chciała uciec, złapałem. Yy, ewentualny problem to mógł być zamieniony miejscami yy, Tacho i P W M, ale oba sygnały są trzy woltowe, zresztą jest dioda zabezpieczająca na sygnale P W M. Dobra, to już koniec tej nierównej walki yy, z tym pacjentem. Co was ominęło? Uzupełniliśmy klawisze na klawiaturze. Yy, tam widzieliście, że, że szukał yy, młody tego. Yy, udało się je wpasować idealne, to są klawisze od tej klawiatury, tylko z polskiej wersji. Uzupełniłem wszystkie mocowania, te plastyczki brakujące na płycie. Wentylator chodzi cicho. Wydaje mi się, że ten laptop, no wiadomo, no on jest w takim stanie, jakim jest. Klawiatura, ale klawiatura podświetlana. Yy, chodzi. Nie będziemy się po prostu nad tym rozczulać. To było zrobione z tego, co mamy i wierzcie mi, to nie jest tak, że my naprawdę, że my chcemy robić te roboty. Zrobiłem to, bo to był widz z YouTube'a, aktywny często, gdzieś tam się to nazwisko kojarzy. Yy, on mi chciał zaufać, dlatego to zrobiłem, ale to nie jest tak, że jakoś bardzo chcemy, bo tak. Płytę zrobić? Jak najbardziej. Dla mnie nie ma problemu. Yy, zrobienie takiej płyty głównej yy, z takim kondensatorem dwie stóweczki i temat zamykamy. Yy, plus wysyłka jedzie to z powrotem. Yy, to się robi właściwie bardzo krótko, no ale chodzi o to, że trzeba mieć zasilacz serwisowy, termowizję i troszkę doświadczenia. To jest najniższa możliwa stawka za naprawę płyty głównej, dwieście złotych bierzemy za naprawę płyty głównej, niezależnie od usterki.
Yy, znaczy minimalna to jest. Minimalna to jest stawka. Tak sobie umyśliłem, chociaż ostatnio mówiłem, że dwieście pięćdziesiąt sobie takie mega proste, mega szybkie w głównej linii to możemy zrobić, nie? No ale wszystko dookoła zajęło sporo więcej czasu, a nie, a nie sporo więcej pieniędzy za to wezmę. Yy, dlatego takie obrzynki, takie chrupki zwykle to nie są tematy dla serwisów. Ja lubię doprowadzać do stanu, do ładu i składu. Patrzcie, zawiasy są sklejone, klapa nie leci, a trzyma się mega fajnie. Mm. To jeszcze jak najbardziej, to lubimy robić, umiemy to robić, naprawić te zawiasy tak jak się należy. Yy, fajnie, ale te brakujące spinki, te wentylator jest nie od tego modelu, on trzeba go dobrze naprawdę było ułożyć, ja go sobie obkleiłem, tak zrobiłem po swojemu, troszkę nawet tego nie pokazałem, żeby on mi nie brzęczał, żeby obudowę nie obcierał. Yy, udało się to ogarnąć, ale jest ryzyko, że on się rozbrzęczy kiedyś, to jest nie od tego modelu, on nie pasuje tutaj. Ale co, no pokazałem wam, nie wszystko jest nagrane, zeszło z tym masakrycznie długo. Wiecie dlaczego? Dlatego, że zacząłem to nagrywać. Jak to zacząłem nagrywać, to chciałem skończyć to nagrywać. I tak, przychodzisz do pracy, dzisiaj za duży ruch, nie zaczynam nagrywania, bo zaraz mi ktoś przerwie. No to dobra, no to leży trup. Teraz masz, nie wiem, mam pracownika i nie mam yy, czemu zlecać robotę robić, żeby zarobić na siebie yy, i na niego, yy, a nie tego trupa nagrywać. I tak cały czas coś, ale na szczęście klient był bardzo wyrozumiały. Wysyłka będzie do Francji akurat tego laptopa. Tak samo tam stoi ten z poprzedniego odcinka, bo ten odcinek będzie chyba wcześniej między częściami. Z kartą w pionie. Też jest na szczęście bardzo wyrozumiały. Ja jeszcze tam pomyliłem w zamówieniu jedną rzecz. Musi na niego poczekać, a no nawarstwiło się trochę, ale już powoli chcemy z tego wychodzić. Także co, ja wam dziękuję za oglądanie takich trupów. Możecie przysyłać albo nie, jeżeli macie do nich sentyment. Oczywiście ja mogę to robić, ale można by się zdziwić, ile to będzie kosztowało, bo znaczy tutaj w tym wypadku mówię, powiedziałem jakąś tam kwotę, moja sprawa nie jest, yy, nie jest to zbyt dużo. Tak naprawdę w cenie naprawy takiej płyty to robię, ale wyjątkowa sytuacja i takich wyjątków wiele więcej robić nie będziemy. To co, ja się z wami żegnam, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć. Ja nawet nie wiem, gdzie napęd optyczny od tego jest, czy on w ogóle u mnie był, czy nie, bo już nie pamiętam. Tu jest dziura i druga sprawa, to nie pamiętam, czy śrubki u mnie były, muszę do klienta zadzwonić.